Siema, z tej strony Kamil, dzisiaj będziemy nagrywać one-shota i ogólnie próbuję ogarnąć, jak się robi Solstice run. Musiałem wyszukać w internecie, co trzeba zrobić, więc ogarnąłem, że muszę to odpalić. Chyba. Uuu, dobra, są notatki. Okej, trzeba było odpalić to. Jeżeli nie wiecie, to Oneshot Solstice Run to jest sekretne zakończenie, sekretna ścieżka, która daje ci prawdziwe zakończenie, czy jakoś tak. I musisz najpierw kończyć grę i teraz próbuję to odpalić, więc wygląda na to, że ukończyłeś swoją misję i rozumiem, chcesz powrócić, ale istota się nazywała jeden strzał, czyli Oneshot, no, jeden strzał, dla powodu. Ta restrykcja była zaimplementowana dawno, dawno temu i usunięcie tej restrykcji jest niemożliwe teraz. Chociaż dla mnie. Nie wiem, jaką masz siłę, jaką masz moc, więc przepraszam, jeżeli to brzmi głupio, ale jeżeli byś był tak miły przetestować coś dla mnie. Mgła twojego zapisu może dalej gdzieś być w twojej maszynie. Może nawet ta lokacja jest w tym dzienniku, w którym teraz czytasz. Ten zapisany progres, mgła bierze formę tego pliku. Możesz nim manipulować. Spróbuj usunąć ją z tej lokacji. Podstawowe usuwanie tego pliku może się uda. Przepraszam, jeżeli ten opis dla ciebie jest niejasny. Okej, więc bez spoilerów tego nie znam już. To już kompletnie jest dla mnie nowe, więc a simple deletion will do, czyli mógłbym usunąć po prostu ten plik. Tylko się boję, że jeżeli coś usunę, to też spieprzę coś, ale okej, dobra. W ogóle tak, jeżeli się zastanawiacie, co się dzieje, to jak odpalamy one-shota, to to się dzieje. To jest wszystko. To nic innego się nie dzieje ogólnie. Jak klikniesz coś, znika jego okienko, więc... Oh, fuck. Tutaj to mam usunąć? Saved progress Oneshot? Kropka Oneshot. Wait, dobra. Czy to o to chodziło? Proszę, mam nadzieję, że to o to chodziło. Proszę powiedzcie, że mi się nie zepsuł, że nie spieprzyłem nic. Jest, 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 jest! Nie spieprzyłem tego. Jest. Nie spieprzyłem tego, dobra. Czyli co, mam odpalić jeszcze raz tą grę. Jest, dobra. Okej, dobra. Jakby zamknęła się od razu gra, okej, jest achievement. Dobrze to zrobiliśmy. <clears throat> Czy to jest ten sam Niko? Halo? Chamilion? To jest? Okej, dobra. Chwila, dlaczego ja to powiedziałem? Chamilion. Dlaczego to brzmi tak podobnie? Okej, czyli to jest... Okej, dobra. Dobra, czyli jesteśmy z powrotem. Niko powrócił. Z tego co pamiętam, to ja chyba poświęciłem Niko, więc no trochę się głupio czuję z tym, ale w sumie nie ma dobrej decyzji. Jakbym nie poświęcił Niko, tylko uratował go, to bym też był smutny. Okej, więc to jest zbyt ciemno. Zgaduję, że trzeba komputer uruchomić. Okej, jest inaczej. Musimy wejść w dokumenty chyba. Okej, rozumiem. Okej. Rozumiem. Wygląda na to, że mogłeś usunąć tę restrykcję. W takim razie jesteś gotowy kontynuować i ważne przygotowania już są ustawione. Znaczy, no, wszystko, co musiałeś się przygotować, to już jest gotowe. Ta sesja może iść inną ścieżką, zależąc na twoich akcjach. Jeżeli rozpoznajesz ten symbol, to wiesz, co z nim zrobić. Przyznaję się, że to może być ryzykowne, ale szansa tego, że stan istoty się pogorszy, jest bardzo wysoki. Jeżeli to się stanie, to... A popatrz na mnie. Prosisz się o przysługi tylko po to, by stać się tak niespokojnym, gdy się zgodzisz. Rozumiem, jeżeli chcesz pozostawić niektóre pytania bez odpowiedzi. Rozumiem, jeżeli nie wierzysz w szczęśliwe zakończenie. Rozumiem, jeżeli jesteś po prostu przestraszony po prostu, co może się stać. Jeżeli jesteś usatysfakcjonowany tym światem, tak jak teraz jest, jeżeli jesteś usatysfakcjonowany, kurwa, moje język, usatysfakcjonowany <laughs> fabułą, jeżeli serio nie chcesz, żeby się nic zmieniło na lepsze lub gorsze, to udawaj, że nigdy tego nie zobaczyłeś. Przechodź przez tą grę tak, jakbyś normalnie przechodził. Nie używaj mojego notatnika na nic innego. Ta opcja zawsze będzie leżeć tutaj dla ciebie. Zachęcam cię, żebyś pomyślał. Messiah, świat, moje dzieci. Wszyscy zasługują na dobre zakończenie. Dziękuję za słuchanie. Do widzenia. Zauważyłem jedną rzecz. Są takie literki, takie losowe w każdym pliku, takie podświetlone. Ja chcę zobaczyć, co to będzie robić, co to będzie tworzyć, bo wydaje mi się, że to może coś stworzyć, więc pierwszy plik SO F S T I C E. To nie jest F, to jest L. Sorry, ja inaczej piszę. Okej, rozumiem. Solstice. Dobra, czyli to jest Solstice run. To jest to, dobra. To taka podpowiedź. Zapomniałem, jak dużo tłumaczenia tego jest. Czy dosłownie Solstice. Czy to tylko tyle musimy pisać, czy musimy wszystko? Okej, nie, dobra. Tylko to potrzebowaliśmy. Rozumiem. Komputer, let's go, Solstice run. Dobra. Dużo czytania było. <laughs> Znalazłeś mnie. Dlaczego? Jesteś już za późno, już nie możesz... Już nie zostało dużo tego świata. Będzie to widoczne, jak już wyjdziesz stąd. Ten świat nigdy nie był warty ratowania. Chcesz dalej spróbować? To pamiętaj to. Niko będzie odczuwać twoje akcje. Twoja misja to jest pomóc, żeby Niko uciekł z tego świata. I pamiętaj, najważniejsze... Nie, to... Coś tu nie gra. Czy my już gadaliśmy o tym, Chamilion? Ale to nie powinno być możliwe. Przecież miałeś tylko jedną próbę. Tak to nie powinno się dziać. Niko słyszy, jak się drzwi odblokowują. Chamilion? To brzmi tak podobnie. No. Znaczy nie podobnie. To brzmi tak familiar, kurwa. Jakby najgorsze jest to, że ja znam te słowa. Ja znam wszystkie słowa, ale o. Chamilion, to brzmi tak znajomo, no tak. Bo ja wiem... Familiar. Słowa te angielskie brzmią tak znajomo, ale kurwa nie wiem, jak to się później przetłumaczy na polski. To jest masakra. Dobra. Okej, czyli co teraz? Gramy jak normalnie. Jest alkohol. Niko jest alkoholikiem, let's go. Pamiętam, że był ten lis, czy co tamkolwiek było w mieście. Powiedział, żebym go poszukał po ukończeniu gry. Więc zobaczymy. Zobaczymy, czy mamy do niego iść tak daleko, czy coś się serio stanie podczas gry. Jak długa jest ta gra? To też pytanie. Znaczy, jak długie jest to zakończenie? Bo czy trzeba to zakończyć od nowa? Czy kompletnie inna fabuła się dzieje? Jakby ja nie grałem rok, więc będę lamić tak samo jak kiedyś. Ta żarówka, jesteś tu. Ja? Tak. Witam w naszym świecie, przyjacielu. No dobra. Dziękuję, przepraszam, nie wiem, co się dzieje, tak. Dobra, jak przybyłeś, nie wiem, po co się obudziłem w domu. Tak, dobra. Tak jak Prophecy powiedział mi to.
Okej, Chamilion. Gdy się obudziłem w tym domu, z jakiegoś powodu zawołałem imię Chamilion. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem, ale zobaczyłem to też na komputerze. A, to byłby nasz Bóg. A, prawda. A, racja. Myślałem, że coś... Pamiętam o tym. Pamiętasz? Chwila. Ale czy ty nie przyszedłeś dopiero tutaj teraz? To ja powinienem cię poinformować o tym. To jak ty o tym wiedziałeś? Miało to sens, I guess. A, więc już się skontaktowałeś z Chamilionem, co nie? Nie. Tylko mam zamknąć oczy i się skupić, prawda? <laughs> Jakby, okej, po prostu ten bot po prostu już ma takie, aha, istniałem całe moje życie, żeby mi powiedzieć przepowiednię, a tu... Okej, hej Chamilion, Bogu. Wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale czy my się spotkaliśmy przedtem? Tak. A, ale nie pamiętam, kim jesteś. To jest takie dziwne uczucie, które mam. O, ja pewnie jestem... Teraz zachowuję się głupiutko, przepraszam. Ale miło cię poznać, Chamilion. Moje imię to Niko. Okej. Skontaktowałem się z Chamilionem, no. Nie no, tam nie bój się, wcale, jesteś Messiah. Czy możesz mi opowiedzieć o żarówce? Czy to jest ogólnie to samo, co przedtem było? Okej. Dobra. Jakaś notatka. Tak, czyli w sumie wszystko jest tak jak kiedyś. Pudełko. Okej, czyli musimy znaleźć łom. Okej, dobra, dobra. Pamiętam, jak ja w pierwszym odcinku, jak ja szukałem tego miejsca, tylko ja miałem tak przyciemniony monitor, że ja nic nie widziałem. Ja po prostu nie widziałem tego wyjścia. Ja się zastanawiam, kurde, gdzie to jest, gdzie to jest? 6 kod. Czy ja pamiętam? Tak, pamiętam. Mam nawet na to notatkę już przygotowaną. 8. Czyli to nie było to. Kiedy to powstało? A, to powstało rok temu. <laughs> Okej, dobra, czyli to nie jest to. Rozumiem. Spoko, mogłem to usunąć jednak. Okej, czyli muszę dalej po prostu progresować przez fabułę i wtedy jak to zrobię, to dostaniemy tą notatkę, zgaduję. I tutaj jest mieszkanie. O, witam. Żarówka. Więc to ty jesteś tym Messiah, tym wybrańcem. Tak, myślałem, że to jest ktoś wyższy. Jesteś jakimś kotem? Nie, jestem człowiekiem. Nie da się jeszcze z nią porozmawiać, ale zaraz pójdzie chyba tutaj do nas. Okej. O, jest. Aparat. O, kamera. No, czy aparat. Dobra, mamy aparat. Już dalej nie zejdziemy.
Czy wszystko dobrze? Wyglądałeś, jakbyś miał zaraz padnąć. Ja zobaczyłem coś? Był to taki bardzo krótki sen. Zobaczyłem jakiegoś robota z żółtym okiem. To dziwne. Czy jesteś pewien, że wszystko dobrze jest? Chyba tak. Wiesz co, teraz, że o tym wspomniałeś, był jakiś robot, który bardzo chciał tutaj przyjść. I nieważne jak długo te kopalnie były popsute, brzmi jak jakiś wizualny glitch albo halucynacja. Cokolwiek to jest, co żywe organizmy mają. Czy ten robot, co go znasz, ma żółte oko? Nie wydaje mi się, że widziałem innych robotów takich jak te. Nie wiedziałbym, nigdy go nie znałem, tylko słyszałem go od przyjaciela. Jego przyjaciela, o. Chwila, coś jest w moim kieszeni. O, journal. Wszystko będzie w notatniku, powiedzieli. Co to jest? To nie świeciło się przedtem. Co to jest? To byłoby moje pytanie. Skąd zdobyłeś tą książkę? Było ze mną, gdy się obudziłem? Nie kwestionowałem tego, ale przewracałem strony i nie umiałem zrozumieć ani słowa. Czy to jest coś, co wybrańcy powinni się budzić z? Nie, nie słyszałem nigdy o czymś takim, ale wiem, kto napisał tą książkę. O, ale widziałem tylko jego książki z czarnymi koniczynami na okładce. Jeżeli potrudził się, żeby dać na to żółty fosfor, to sam fakt tego, że się obudziłeś z tą książką w ogóle, to mnie bardzo zaskakuje. Żółty fosfor? A tak, ten rzadki fosfor, który, co ludzie myślą, że słońce jest zrobionego z... Chwila, skąd ja to wiem? Nikt mi chyba o tym nie powiedział. A, mogę ci pokazać, jeżeli chcesz. Jej, let's go! Ale to, ej, to pomija chyba mocno. <laughs> Mój przyjaciel mi to kiedyś dał dawno temu. O, ładne. Wygląda to, jakby koniczyna była w bransoletce też, czyli nie bransoletka, tylko naszyjnik. Tak jak ta książka. Bo to jest ta sama osoba. O. Dlatego myślę, że ten dziennik jest bardzo ważny. Powiedziałeś, że dopiero teraz zaczął się świecić? Tak. I to było to po twojej wizji, więc To musiało coś znaczyć. Może powinieneś przeczytać to jeszcze raz? To wszystko to... Czy mam popatrzeć w dokumenty? <laughs> Nie wiem. Wiesz co, może przy okazji otworzę... Oh fuck. Oh fuck. Co? Ja przypiąłem. Boy, ja przypiąłem przypadkowo połowę moich folderów z dokumentów. Ja nawet nie wiedziałem, że da się je przypiąć wszystkie naraz. Jakie mam to? Okej, mogę to odpiąć wszystko. Nie wiem, czy ja mam jakoś tak patrzeć w idealnym miejscu? Czy jak? O, wait. Okej, to o to chodzi. O cholera. Co się właśnie stało? Nie jestem pewien, nie patrzyłem. Tak szczerze, ja też nie. Patrzyłem na ten dziennik i teraz ta strona, ten rysunek tego pokoju, to popatrzyłem z powrotem i jakby wózek się pojawił tutaj znikąd. Czy powinienem się bać? Wygląda jak standardowy wózek. To znaczy, że wykrył chyba ruch i wysłał się tutaj. A, ma sens. Ale jestem zdziwiona, że to dalej działa. Zgaduję, że mamy działający pojazd. Nie wiem, dlaczego byś chciał odwiedzić głębsze ruiny, znaczy kopalnie, ale jeżeli chcesz, to masz teraz opcję. Czy ten wózek będzie nas mieścić obu? Nie. Chciałem, żebyś przyszedł ze mną. Wiem, że mam Chamiliona, ale trochę się boję. O, mogę dalej przyjść, jeżeli chcesz. Mogę po prostu chodzić na drodze. A czy to nie jest trochę... Kurwa, Niko, masz 12 lat. Nie używaj takich słów. A nie jakieś precarious. Niepewny. Precarious. Czy to nie jest trochę takie niepewne, co się z tobą stanie? To są magnetyczne drogi, tory. O, tory. To są magnetyczne tory, więc mogą mnie utrzymać. Jest to tylko groźne, jeżeli jesteś organicznym ciałem. I ty jesteś organicznym ciałem. Okej, rozumiem. O, i przestał się świecić. Spoko. Here we go! Mogę shiftem? Okej, mogę shiftem. Ale chwila, bo Ja nie rozpoznaję tego miejsca w tym protokole. To nie jest, co powinienem ci pokazywać. Skąd ty się tutaj pojawiłeś? Mogę tylko pomyśleć o jednej osobie. On się z tobą skontaktował? Jak długo on to robił? Nieważne. Idziesz poza strefę mapy. Powinieneś wrócić. Proszę, wróć. Złe rzeczy się staną. Bardzo złe rzeczy. Jeżeli tak będziesz dalej lecieć, to Niko może nie być bezpieczny. Proszę, zawróć. Au. Co nie tak? Mam jakieś złe uczucie, że nie powinienem tutaj być. Chcesz wrócić? Nie wiem. Co ty myślisz, Chamilion? Czy powinniśmy wrócić? Continue forward. Chamilion mówi, żebyśmy szli dalej. O, wózek się zatrzymał. Więc tak daleko zaszliśmy. Więc gdzie jesteśmy? Jakiś stary pokój do obserwowania. Wygląda, jakby to było nawet funkcjonalne. Co? Ho? Terminal się reaktywował, ale nie było mocy tak długo. Dziwne, może chodzi na baterii. Nie, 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 to nie to. Cokolwiek to jest, muszę to zbadać. Okej. Czy będzie ok, jak zostaniesz sam na chwilę? Spoko, mam ze sobą Chamiliona. Okej. Bądź bezpieczny. Stay safe. Więc jak to idzie? Może rozpoznać, co się dzieje. To wszystko jest nowe. Albo enkryptowane. Musi analizować to w swoim systemie. Może to trochę potrwać, więc nie musisz czekać na mnie. Okej. Profetobot, o. Spoko. Czy tutaj coś będzie jeszcze? Jakiś komputer, jakiś komputer, jakiś komputer, jakiś komputer. Okej, dobra. Więc ogólnie film trwa 2 godziny i postanowiłem, że tutaj zakończę odcinek, ponieważ byłby zbyt długi ten odcinek i się nie spodziewałem, że nie będzie checkpointów przez tak długi czas. Więc zakończę to tutaj. Dziękuję za oglądanie, jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Bye.